Głównie z tego terminala korzystają turyści przybywający do naszego malutkiego miasteczka. Wierni i owszem, ale w takim malutkim procencie. Głównie ludzie, którzy przypadkiem pojawiają się tutaj, no i chcą wesprzeć inwestycję prowadzoną przez parafię. To takie dzieło od paru lat kontynuowane, więc głównie to są oni naszymi darczyńcami. Natomiast zdarzają się parafianie, którzy przychodzą do kancelarii parafialnej i mówią, no ale ja, proszę księdza, nie mam pieniędzy, mogłabym kartą. Z... Proszę bardzo, przynoszę terminal i proszę bardzo, można ten datek złożyć przy pomocy karty. Jeżeli chodzi o korzystanie z tego terminalu, to ja nie chodzę z nim podczas zbierania tacy i nie zmuszam do, do używania karty. To jest urządzenie stacjonarne, do, którego, do którego sam ofiarodawca, czy też zainteresowany jakąś tam kwestią opłaty za intencję mszalną, czy opłaty cmentarnej, przybywa do kancelarii, czy też do zakrystii. To nie terminal szuka potencjalnych darczyńców, a to darczyńcy przychodzą do, do, do tego urządzenia. Ja na samym początku, kiedy wziąłem ten terminal, nie odprawiałem żadnych egzorcyzmów, ani nie wyświęciłem go. Używam go do tej pory skutecznie i to nawet, nawet na tyle skutecznie, że no, on naszą możliwości naszej parafii powiększa. Więc ja tutaj nie widzę żadnych zagrożeń dla ducha. Co więcej, warto by było podkreślić, że też, choć kwestia finansów w Kościele to jest bardzo delikatna sprawa, chociaż też nigdy ze strony wiernych, przybywających petentów, powiedzmy do, kance- do kancelarii, nie spotkałem słów krytyki dotyczących takiego urządzenia. Może bardziej sceptyczni w tej materii są księża.